Witajcie. Dziś testuję poliftową, po faceliftingową Toyotę C H R. Auto, od którego zaczynałem moje wszystkie recenzje i do którego mam ogromny sentyment, do którego było wiele zarzutów, że jego silnik hybrydowy jest zbyt słaby, trochę zbyt mało dynamiczny. Więc Toyota to zmieniła. Mamy dwulitrową jednostkę znaną z Corolli i sto osiemdziesiąt cztery konie mocy. Widzicie teraz, że jadę na elektryku i mieliśmy górkę, teraz lekki wjazd pod górkę, a spalanie to pięć i cztery. Ale zobaczcie tutaj, teraz mamy światła, zobaczcie tutaj. Wszystkie te znaczki E to miejsca, w których jechaliśmy na prądzie. I naprawdę jadąc w niedzielne popołudnie można wielokrotnie do świateł, do miejsc, gdzie nie ma takiej potrzeby, żeby, żeby używać silnika spalinowego, możemy sobie spokojnie jechać na elektryku. Mam włączoną klimatyzację, mam włączone grzanie tyłka, wcześniej grzałem też kierownicę, więc jakby takie klasyczne, nic nie robię więcej, żeby oszczędzać paliwo. Przejechałem trzynaście kilometrów z Podradomia do cent-, do Radomia i mam pięć i sześć spalaniem, było pięć i cztery przed, przed chwilą, teraz wzrosło. I myślę, że to bardzo dobry wynik z prostej przyczyny, bo trzeba wiedzieć o tym, że hybryda w zimę, te silniki, akumulatory, to wszystko się potrzebuje nagrzać. A jeśli, e, jeśli mamy zero stopni, tak jak dziś, no to tego czasu potrzeba więcej. Więc to spalanie jest, e, myślę, że nawet czasami w okolicach litra większe. Ja nawet w mojej Skodzie Fabii, gdzie to jest zwykły silnik benzynowy jeden zero, też odczuwam różnicę w spalaniu w związku z tym, że mamy zimniej na dworze. Więc yy, myślę, że ten wynik jest ok. Teraz Wam też właśnie pokazuję mniej więcej, żebyście spójrzcie sobie, jedziemy na prądzie, jedziemy siedemdziesiąt na godzinę, a jedziemy na, w trybie elektrycznym. To też pokazuję, bo wystarczy delikatna górka i już możemy jechać sobie. No, ja zawsze mówię, że za darmo, no tak nie do końca za darmo, bo zawsze ten prąd gdzieś tam musimy wytworzyć za pośrednictwem w hybrydzie, za pośrednictwem silnika spalinowego, ale jeździmy po pierwsze ekologicznie, co ważne. I zobaczcie, taki, taki długi, długi okres, cały czas jedziemy na prądzie, bo jest prosta droga, trzymamy prędkość siedemdziesiąt na godzinę, silnik elektryczny sobie radzi z tym. Teraz Wam tylko jeszcze przełączę, jeszcze przełączę i zobaczcie, mamy pół ba-, jechałem, można powiedzieć, no, ekonomicznie, a pół baterii się uzbierało, więc i spalanie pięć i trzy. Dojeżdżam niebawem na, na stację i będziemy myć auto i niebawem fotki.
Kolejny test już Wam pokazuję. Jadę ze stałą prędkością osiemdziesiąt na godzinę na aktywnym tempomacie. Spalanie teraz to pięć i pół, ale to jest to spalanie, które miałem cały czas. Yy, więc kasujemy je i zobaczymy przez taki dłuższy okres, po w miarę równej drodze, ile wyjdzie nam spalanie przy stałej prędkości osiemdziesiąt. Patrzcie, przejechaliśmy kilka kilometrów po względnie prostej trasie, bez... Były światła, ale bez hamowań, bo akurat mieliśmy zielone praktycznie cały czas. I spalanie to pięć i dwa. Myślę, że to piątka to jest taki naturalny wynik. pięć i dwa jest bardzo dobrym, a tu macie cały wskaźnik, zobaczcie, to podświetlone na fioletowo, to ciemniejsze. To właśnie wyznacznik tego, jak kształtowało się spalanie na tych kilku kilometrach. Co najważniejsze, spalanie, yy, silnik elektryczny włącza się przy prędkości osiemdziesiąt na godzinę, wystarczy tylko lekka, lekko z górki i już jedziemy na prądzie yy, w aktywnym tempomacie. A jeżeli bym to robił manualnie, wtedy wystarczy odpuścić tylko gaz i silnik elektryczny już przy osiemdziesięciu na godzinę możemy, aż przy osiemdziesięciu na godzinę możemy jechać na silniku elektrycznym w nowej. I jesteśmy na trasie S siedem, mamy sto na godzinę na tempomacie aktywnym, wyczyszczone tutaj z prawej strony i sprawdzamy. Teraz mamy sześćset siedemdziesiąt trzy kilometry, za parę kilometrów pokażę Wam, jakie wyjdzie spalanie. Mamy już siedem kilometrów przejechanych z prędkością sto na godzinę i patrzcie, moi drodzy, bardzo duże zaskoczenie. No teraz skoszło, skoczyło do pięć i cztery, ale było nawet pięć i dwa. Czyli pięć i, między pięć i dwa a pięć i cztery spalanie przy stu na godzinę, w, przy tym, że przy stu na godzinę silnik elektryczny się praktycznie nie włączał. Wystarczyła stała prędkość, płaska trasa i taki wynik w spalaniu. A tutaj macie, jak to się kształtowało, zresetowane, czyli wszystko w okolicy pięciu litrów. No i delikatne zdziwienie, bo hybryda na trasie przy setce radzi sobie świetnie. No to teraz czas na sto dwadzieścia. Na tempomaciku robimy do stu dwudziestu, mamy sześćset osiemdziesiąt dwa kilometry teraz. Czyścimy, moi drodzy, czyścimy sobie tutaj po prawej stronie, żeby było czyściutko. Mamy aktywny tempomat, więc i tak zwolnimy przed tym autem, które jest przed nami, ale tu mniej więcej z tego co widzę, to na S siedem wszyscy jadą w okolicy stu dwudziestu, więc wynik będzie miarodajny.
I najważniejsze, tutaj też robimy zero zero, żeby nie zapamiętywał prędkości sto na godzinę, tylko mierzył od stu dwudziestu, jak już teraz jedziemy. Mamy już sporo kilometrów przejechane i zobaczcie sami. Spalanie przy prędkości sto, sto dwadzieścia na godzinę to sześć i jeden, sześć i dwa. To jest naprawdę, naprawdę dobry wynik. Nie sądziłem, że przy stu dwudziestu będzie tak dobrze, a to tylko litr różnicy, chociaż też można powiedzieć aż litr między setką a sto dwadzieścia. A tu zobaczcie, jak się kształtowało. Tutaj ten wysoki słupek to jest moment, kiedy zawracałem i właśnie to tak wygląda, że wtedy no, przyspieszając, y, mamy wysoki słupek, ale ten niski słupek, no to jest właśnie to w momencie, gdy my dohamowywaliśmy, jechaliśmy przez dużą część trasy sto dwadzieścia na, y, na silniku elektrycznym. sześć i dwa, świetny wynik moim zdaniem. Teraz mamy sto czterdzieści, czyli to, co najbardziej interesuje wiele, wiele osób. Ciężko mi będzie utrzymać dokładnie sto czterdzieści, dlatego też się postaram dłuższy, dłuższy czas jechać z tą prędkością, bo droga jest zatłoczona. Ale mamy zresetowany licznik, teraz tyle wyszło, zaraz zobaczymy za jaki czas. Tu wszystko wyczyszczone i zobaczymy, co będzie dalej. Ta prosta droga, spalanie w granicach osiem litrów, teraz siedem i osiem, ale mam tu naprawdę równy odcinek i myślę, że to jest rzeczywiste odzwierciedlenie tego, ile zużywamy, ile zużywamy benzyny jadąc z prędkością sto czterdzieści. Niestety muszę już zjechać z, z, z S siedem i wynik osiem litrów przy stu czterdziestu to jest jakby dla mnie moje, można powiedzieć, podsumowanie tego, że hybryda nadaje się na trasę i płakanie, że nie, na trasie to ona pali jakieś ogromne ilości benzyny. A, no i to, że jest strasznie głośno. No chyba słyszeliście, że w ogóle głośno nie jest. Więc tutaj hybryda na trasę się nadaje, a w mieście wyniki w okolicach czterech do pięciu litrów są do zrobienia dla każdego. Tak naprawdę dla każdego. Czekam na Wasze komentarze i czy Wam się podobał taki odcinek trochę inny, ale już, już było kilka takich testów, jakby cieszyły się oglądalnością, więc teraz czas na C H R i do miłego zobaczenia w kolejnych odcinkach.